W niedzielę na torze Circuit Gilles Villeneuve w Montrealu odbędzie się siódmy w tym sezonie wyścig o Grand Prix Formuły jeden. Po raz pierwszy od dwa tysiące dziesiątego roku w Kanadzie wystąpi Robert Kubica, który odniósł tam jedyne zwycięstwo, ale miał też poważny wypadek. Doszło do niego dziesiątego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Wówczas Polak wypadł z toru na prawe pobocze na dwudziestym siódmym okrążeniu. Pod koniec długiego łuku rozbił auto o betonową barierę przy prędkości około dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Po odbiciu koziołkując przeleciał na drugą stronę toru i po raz kolejny uderzył w bandę. Wyszedł z wypadku bez poważniejszych obrażeń, miał jedynie lekkie wstrząśnienie mózgu i skręconą kostkę. Prawie równo rok później, ósmego czerwca dwa tysiące ósmego roku, trzydziestoczteroletni obecnie kierowca zwyciężył na tym samym torze i opuszczał Montreal w roli lidera klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. To jedyny dotychczas polski triumf w królowej sportów motorowych. Kubicy tego dnia pomogły niepowodzenia rywali. Brytyjczyk Lewis Hamilton nie zauważył, że przy wyjeździe z alei serwisowej było czerwone światło i wjechał w tył bolidu Fina Kimiego Raikkonena, a do tego pojawiły się problemy techniczne przy tankowaniu auta prowadzonego przez Brazylijczyka Felipe Massę, który musiał przez to wykonać dodatkowy pit stop. W ten sposób szansę na zwycięstwo straciło trzech spośród najpoważniejszych rywali Polaka. Montreal to piękne miasto i jeden z moich ulubionych wyścigów. Mam stamtąd dobre wspomnienia, choć to było dawno temu, i cieszę się, że tam wracam. To wyjątkowy tor, wymagający i czasem trochę zwodniczy. Zobaczymy, co uda się nam osiągnąć w ten weekend. Powiedział Kubica, cytowany na oficjalnej stronie internetowej Williamsa. Polak nie weźmie udziału w piątek w pierwszej sesji treningowej. Jego miejsce zajmie rezerwowy kierowca brytyjskiego teamu Kanadyjczyk Nicholas Latifi. Do samochodu Kubica wróci na drugą sesję tego dnia, a także na sobotni trening i kwalifikacje oraz na sam wyścig, który zaplanowano na niedzielę na godzinę dwudziestą i dziesięć setnych czasu polskiego.
Trudno spodziewać się w nim sukcesów Kubicy bądź jego partnera George'a Russella. Bolidy Williamsa odstają od reszty stawki pod względem osiągnięć, co przekłada się na zerowy dorobek punktowy i ostatnie miejsce brytyjskiego teamu w klasyfikacji konstruktorów. Jej zdecydowanym liderem jest Mercedes G P, którego zawodnicy, broniący tytułu Lewis Hamilton i Valtteri Bottas, w pięciu z sześciu dotychczasowych rund zajmowali dwie pierwsze lokaty. Tylko dwudziestego szóstego maja w Monako, gdzie triumfował Brytyjczyk, Fina na najniższy stopień podium zepchnął Niemiec Sebastian Vettel z Ferrari. Coraz lepiej orientujemy się, jakie są silne i słabe strony naszego bolidu. Dotychczas byliśmy bardzo szybcy na zakrętach, ale sporo traciliśmy na prostych. W Kanadzie to oznacza duże wyzwanie dla nas. Właściwości toru mogą być atutem konkurencji, przyznał szef Mercedesa G P Toto Wolff. Jeśli w niedzielę Hamilton wygra po raz kolejny, wyrówna rekord Niemca Michaela Schumachera, który triumfował w G P Kanady siedmiokrotnie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące cztery. Pierwszy raz Brytyjczyk zwyciężył tam w dwa tysiące siódmym roku, w dniu wypadku Kubicy, był to zarazem jego pierwszy wygrany wyścig Formuły jeden.